Tę krótką weekendową informację o rynku nieruchomości, polskim rynku nieruchomości zawdzięczacie jedynie artykułom, które mówią o sensacji na tym rynku w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale szczerze mówiąc, no nie chcę być złośliwy, ale powiem, chyba tylko jest to sensacja dla ministra, który jest odpowiedzialny za budownictwo i za rynek, dla pana Budy, który wielokrotnie twierdził, że tani kredyt w ogóle nie spowoduje wzrostu cen nieruchomości. I o ile ten program oczywiście jest dobry dla tych, którzy chcą kupić swoje pierwsze mieszkanie, korzystny dla nich, to jednak również spowodował na rynku coś takiego i tę interpretację tego wykresu i tego ogromnego, ponad dwustuprocentowego wzrostu zaraz wyjaśnimy, co wzrosło i dlaczego. Jeżeli interesuje Ciebie rynek nieruchomości, no to oczywiście subskrybuj nasz kanał i pisz nam też w komentarzach, o czym chcesz nowe audycje. A przechodząc do tej krótkiej informacji. Dlaczego powiedziałem, że to było zaskoczenie dla ministra? No dlatego, że on, kiedy już nawet zapowiadał ten kredyt, bezpieczny kredyt dwa procent, mówił, że to absolutnie nie wpłynie na ceny mieszkań. Na tym kanale już od listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego możesz znaleźć audycje, w których odnosiliśmy się do tego kredytu i mówiliśmy, że wylanie tanich pieniędzy na rynek nieruchomości, w którym jest jednocześnie akurat słabnące budownictwo, musi skończyć się wzrostem cen nieruchomości. Co więcej, Polacy okazali się osobami znającymi się na ekonomii, chyba w odróżnieniu od ministra, i <clears throat> masowo ruszyli po zakupy mieszkań wtedy, gdy nabrali pewności, że program bezpiecznego kredytu ruszy. I kim byli ci, którzy to kupowali? No nie tylko ci, którzy liczyli na ten kredyt, ale także ci, którzy wiedzieli, że nie spełniają wymogów, aby otrzymać bezpieczny kredyt dwa procent. Dlatego już w czerwcu, w maju, w kwietniu, w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a może nawet jeszcze wcześniej, widać było ożywienie na rynku mieszkań i wzrost poszukiwania. Ludzie zawierali umowy, ci, którzy mieli normalny kredyt, to nawet je finalizowali, a ci, którzy liczyli na bezpieczny kredyt dwa procent, również w czerwcu, w maju i nawet wcześniej poszukiwali nowych mieszkań, podpisywali na przykład na rynku wtórnym umowy przedwstępne, z których wynikało, że czas realizacji będzie przesunięty na przykład na wrzesień, może na październik, nawet długi czas realizacji, bo oni chcą kupić z tego kredytu, ale rezerwowali sobie te mieszkania. Skutkiem Było po pierwsze no, wyczyszczenie trochę rynku sprzedaży mieszkań z ofert, a drugim skutkiem było to, co widzimy na tym wykresie. Wzrost zainteresowania kredytami. Zanim jeszcze omówię ten wykres, to zobaczmy sobie ten wykres, który pokazuje udzielone kredyty do czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego włącznie. Nie mamy już późniejszych danych, bo tutaj mowa o kredytach, które zostały udzielone. I zauważcie to, że w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego wreszcie wybiliśmy się z takiego dołka i uzyskaliśmy jedenaście i pół tysiąca kredytów, czyli prawie tyle samo, co rok wcześniej, co dwanaście miesięcy wcześniej. To jest pierwszy czas, kiedy zrównaliśmy się z poziomem kredytu po dwunastu miesiącach, bo tak to byliśmy ciągle w dołku. Ale przecież musimy pamiętać o takim efekcie. Jeżeli ja szukam nieruchomości w maju, w czerwcu i ją znajdę, nawet pod koniec czerwca podpiszę umowę przedwstępną, to mój wniosek kredytowy zostanie złożony prawdopodobnie w lipcu. I to jest tajemnica tego wystrzału, tej potężnej liczby wniosków kredytowych, bo tutaj zwracam uwagę na tą czerwoną linię. Ta, te szare słupki to są kwoty udzielonych kredytów. Wiadomo, że jeszcze nie mamy podsumowanego lipca, więc nie wiemy, ile kredytów udzieliliśmy, ale tu mamy dynamikę wartości wnioskowanych kredytów. I to jest dwieście trzydzieści siedem procent okresu poprzedniego. No po prostu rekord, skok w górę. Ponad czterdzieści tysięcy wniosków zostało złożonych. I przypominam, że miesiąc wcześniej, kiedy nie było kredytu tego bezpiecznego, to w ramach zwykłego kredytu mieszkaniowego zgłoszono jedenaście i pół tysiąca wniosków. Jak podaje ministerstwo i minister, wniosków o kredyt ten bezpieczny w lipcu zostało złożonych osiemnaście tysięcy. Z dużym prawdopodobieństwem wniosków tych osób, które składają wniosek o kredyt zwykły w lipcu, było więcej niż w czerwcu. Dlaczego? Bo wiele osób nie ruszyło po te zakupy w maju czy w marcu, czy w kwietniu, ale właśnie sobie obudziły się i powiedziały: aha, to my teraz jest już czerwiec, to my szybko rezerwujmy mieszkanie, a nawet część przeszła tych osób rezerwujących swoje mieszkanie nowe na lipiec, tych osób bez kredytu bezpiecznego.
Stąd jest po prostu tak ogromny wzrost y, wniosków i warto zauważyć, o czym będziemy mówili dokładnie z ekspertem, ale w innej audycji, że jest to jedyny chyba rynek, który w Polsce rośnie. Sprzedaż detaliczna spada, produkcja przemysłowa spada, większość takich wskaźników spada, a rezerwacja mieszkań rośnie. Dlaczego? Bo właśnie bezpieczny kredyt mieszkaniowy. Od razu uprzedzam też komentarze, jeżeli chcecie powiedzieć, ale przecież to zło-, tych kredytów bezpiecznych w lipcu, jak podał minister, udzielono ledwie kilkaset, to jest minimalna liczba. Oczywiście, że ich udzielono w lipcu mało. Dlaczego? Dlatego, że po prostu w lipcu nie zdążono rozpatrzyć tych wniosków. Jak wiecie zresztą z naszych poprzednich audycji, gdzie rozmawialiśmy z ekspertem od kredytów, centra kredytowe już w lipcu, a nawet pod koniec czerwca zapychały się, a w lipcu zapchały się i powstały trudności z, czy też raczej wydłużył się termin rozpatrywania wniosków. Taki był tego efekt. Pytanie tylko, jak długo? Czy ta pula osób, które ruszyły po zakupy mieszkań i nie należy im się bezpieczny kredyt, wkrótce opadnie, co jest bardzo prawdopodobne, bo one po prostu mogły przyspieszyć swoją decyzję zakupową, bojąc się wzrostu cen mieszkań. No i co się stanie z tą falą osób pragnących dostać bezpieczny kredyt dwa procent? Czy ona też będzie się obniżać? Ale na odpowiedź taką realną na to pytanie, no to musimy jeszcze chwilę poczekać i z pewnością będziemy robili kolejne audycje na ten temat, bo bezpieczny kredyt jest takim game changerem, zmieniającym rynek nieruchomości. Będziemy śledzić, jak on wchodzi, jakie powoduje skutki. Śledźcie nasze audycje, subskrybujcie nasz kanał, piszcie nam w komentarzach, jakie chcecie audycje, sugerujcie również nowe tematy, ale też komentujcie i mówcie, jak jest u Was na lokalnym rynku. Ta wymiana wiedzy się przyda. Zapraszam na kanał Discord, gdzie są możliwe dyskusje na temat tych produktów, nawet rozmowa taka online, czasami nawet głosowo. No i zapraszam również na symen dwadzieścia cztery kropka p l, gdzie znajdziecie sporo ciekawych szkoleń na temat obrotu nieruchomościami. Cześć, trzymajcie się.